Buongiorno! Pomidory mutti pelat wrzucamy do tego. Bazylia. Takiej oliwy, czosnek. Ho. Teraz tak, jeden ząbek, uwaga. Kurwa. I mielimy to. Nie będziemy ich, kochanie, gotować dzisiaj. Obracamy troszeczkę tak, żeby w mące było. Pięść. Tu, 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 ru, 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 tu, tu, ru. Mąka idzie na to. Pamiętajcie, na brzegach nie wylewamy. Mozzarella. Zjadłem, bo nie wytrzymam. Mm. Moi drodzy, mozzarella. Bella, fantastico. Oliwa! Fajnie wygląda.
To już źle kojarzę, naprawdę to źle kojarzę.
Po ananasie. Moi kochani, wznoszę toast. Jeżeli ktoś nienawidzi ananasu na pizzy, niech spada na drzewo.